Witam, dzień dobry moi drodzy. Dziś sprawdzamy, co dla raka na kolejny miesiąc, wrzesień. Co tu dla raka? Co w miłości, w zdrowiu, finanse, praca, szanse i tak dalej. Zaczynamy od zdrowia. Co tu w zdrowiu? Co przyjdzie nieoczekiwanie do raka? Sprawy sądowe, wyroki, praca, finanse. Co w miłości? Dom i rodzina. Jaki rezultat miesiąca? Jaka wasza rola? Na co szanse macie? I karta wyrocznia dla raka na miesiąc wrzesień. Jaka karta wyrocznia? No i sprawdzamy, moi drodzy, zdrowie dla raka. Jakieś nerwowe możecie momenty przeżyć odnośnie zdrowia? A to zdrowie jest związane z dzieckiem. Natomiast tu się nie ma co martwić, bo te karty pokazują, że jest dosyć dużo. Jest pokazana jakaś wizyta lekarska, coś takiego. Raczej te kwestie nie dotyczą Was. Nawet jeżeli jesteście seniorem, karty pokazują, że możecie martwić się o wnuczka, o wnuczkę i tak dalej. Ale generalnie naprawdę te karty pokazują, że nie ma tutaj jakichś wielkich dramatów, czegokolwiek takiego. Może być gdzieś w połowie miesiąca nerwowa jakaś sytuacja przy dziecku, nie wiem, przy wnuczku waszym. Coś takiego. Na pewno karty pokazują, że trzeba będzie zainwestować jakieś pieniądze tutaj w zdrowie tego dziecka, czyli może trzeba będzie jakąś rehabilitację na już, że trzeba będzie zapłacić, albo trzeba będzie wykupić jakieś leki, albo trzeba będzie się zająć tym zdrowiem. Natomiast nie dokładajcie sobie tutaj zmartwień, ponieważ te karty pokazują, że dziecko się trochę w ogóle opiera. Dziecko jest trochę w takich nerwach, dziecko uważa, że ono tego nie potrzebuje i tak dalej. Nerwowość jest tutaj pokazana. Bardziej te karty pokazują, jakbyście trochę to dziecko przestraszyli, tak? Albo trzeba pojechać do pani doktor, albo trzeba coś tam sprawdzić i tak dalej.
Nie mam tutaj, bo karty pokazują, że na koniec miesiąca jest wszystko ok, natomiast trzeba będzie zainwestować jakieś pieniądze. Szykuje się na pewno jakaś podróż. Nie jest to moim zdaniem nagła podróż, że wy musicie jechać szybko, już coś się wydarzyło. Nie dokładajcie sobie przypadkiem zmartwień, natomiast karty pokazują, że trzeba się będzie, nie wiem, zainwestować tutaj. Dziecko się będzie opierało, słuchajcie. Dziecko uważa, że nie, ono tego nie chce i w ogóle i tak dalej. No ale jeżeli tutaj będziecie myśleli o tym, żeby zainwestować w to zdrowie dziecka, nie wiem, czy w jakąś postawę kręgosłupa, czy coś takiego, na przykład, to te karty pokazują, że to jest w ogóle bardzo dobre, tak? To za to się trzeba wziąć i w to też trzeba zainwestować czas. Może być, że musimy tu czas zainwestować, no ale przy okazji może i jakieś pieniądze, tak? Zobaczymy, co przyjdzie nieoczekiwanie. Przy przeszłości mi się pokazuje jakieś wydarzenie, może dotyczyć, wiecie co, raczej nieoczekiwanie, może być taka sytuacja, że ktoś do Was dzwoni i mówi, że jest w dramacie. Z jakiegoś powodu. Ten dramat nie dotyczy Was, ten dramat dotyczy przeszłości. To w ogóle pokazuje się jakieś grono znajomych i coś w tym stylu. Może trzeba będzie pomóc, może ktoś Was poprosi o pomoc, tak, przy chorobie, może ta osoba jest w dramacie, bo jest jakaś choroba u niej w rodzinie, potrzebuje jakiejś pomocy, potrzebuje szybko coś zrobić, zorganizować. Taki będzie moment tutaj, pokazuje się, ale to dotyczy jakby Waszych ludzi, których znacie. Czyli może być taka sytuacja, że ktoś będzie potrzebował Waszej pomocy. Dobrze by było, żeby na to zareagować, ponieważ pokazuje się naprawdę przy jakiejś osobie tutaj trudność i ciężkość, że dobrze by było jakby pomóc. Sprawy, wyroki sądowe dla raka. Pewne rzeczy mogą się odwlekać. Może się okazać, że macie jakąś sprawę w sądzie i niestety, ale trzeba zapłacić jeszcze za jakieś pieniądze. Może być, tak, nie mam jakiegoś wielkiego zubożenia, ale tak jakbyście mieli w głowie to, że okej, ja muszę jeszcze zapłacić, nie wiem, temu adwokatowi na przykład, czy jeszcze muszę uiścić jakąś opłatę dodatkowo. Te karty pokazują mi, że idziecie, jeżeli chodzi o sprawy sądowe, wyroki, idziecie w kierunku spełnienia. Natomiast ja mam wielkie wrażenie, że po pierwsze <laughs> nic się nie zakończy, nic się za bardzo nie rozwinie we wrześniu, oprócz tego, że będzie trzeba, nie wiem, zainwestować jakiś pieniądz tutaj. Natomiast nie wydaje mi się, żeby to były, tu nie mam jakichś strat. Jeżeli będzie trzeba zainwestować w jakby pieniądz jakiś tutaj, czy komuś zapłacić, czy coś opłacić, no to też te karty pokazują, że to jest tak naprawdę w waszym interesie, wiecie? Nie widzę tutaj jakichś, żeby w ogóle jakieś kluczowe momenty były, jakieś przełomowe w jakiejś sprawie czy cokolwiek, oprócz tego, że być może adwokat powie, że trzeba tutaj zapłacić, trzeba tu uiścić, czy przyjdzie wam jakieś pismo, że musicie coś zapłacić. I tyle tak naprawdę. Praca, finanse dla raka.
O. Tu przy pracy karty pokazują, że wy jesteście w przeczekiwaniu, czekacie na zakończenie jakiegoś etapu przy pracy lub czekacie na zakończenie jakichś spraw finansowych. Strat nie widzę, ale coś się na pewno kończy. Czy to przy pracy, czy ktoś zakańcza jakieś prace u was przy domu, czy wiecie o tym, że tutaj już jesteście na końcówce, już macie być szczęśliwi i zadowoleni. Natomiast no, jest pokazane jakieś kwestie, że czekacie, aż coś się skończy. Może być tak w pracy, że czekacie na przykład, aż ktoś odejdzie z jakiegoś stanowiska, tak? To jest takie, wydaje mi się, że cały wrzesień jest pokazany, że wy czekacie. Może ktoś odejdzie z jakiegoś stanowiska, może coś zostanie rozwiązane, może czekacie na koniec umowy i chcecie wiedzieć, jaka będzie następna umowa. Nie widzę tu zubożenia, jeżeli chodzi o finanse. Jest jakieś zakończenie. Może wy macie dostać jakąś premię kwartalną, albo jakieś pieniądze mają wam płynąć, bo czekacie na zakończenie jakiegoś okresu, żeby być zadowolonymi, żeby się cieszyć z czegoś. No właśnie, bo wy tu już macie jakiś, kurczę, plan odnośnie przyszłości, ale cały wrzesień czekacie na zakończenie jakichś spraw. Może nie wiecie, kurczę, no jest przeczekiwanie pokazane. Czekacie na koniec, może musicie coś za coś zapłacić i wtedy macie święty spokój, macie coś zrobione. Tak mi te karty pokazują przy finansach, natomiast tu jest pokazana bardzo duża równowaga. Nie widzę żadnych strat przy finansach u Was, więc nie martwcie się jakby pieniędzmi, ponieważ tutaj jakby na wszystko wam na pewno starczy. Jest oczekiwanie, a może Wy macie na przykład koniec jakiejś umowy, a może macie złożone jakieś wypowiedzenie, bo na pewno karty pokazują, że czekacie na zakończenie czegoś. Co tu dla miłości, dla raka? Po konkretnej jakiejś rozmowie, bo tu podjęliście jakąś rozmowę z kimś, może tłumaczyliście sobie, może byliście w kontakcie z kimś, może przeprowadziliście, nie wiem, na początku września karty pokazują, że przeprowadzacie jakąś poważną rozmowę z kimś w kwestii uczuć. Może to się, kochani, skończyć nawet trzaśnięciem drzwiami. Jest to jakaś bardzo poważna rozmowa. Może to być w waszej relacji, w waszym związku, a może to być z jakąś osobą, z którą macie kontakt. Karty na pewno pokazują, że były jakieś nerwy, jest jakieś odcięcie na początku września. Natomiast potem karty mi pokazują spotkania, słuchajcie, dobre wiadomości, w ogóle wielkie szczęście. To jest na pewno z tą samą osobą, z którą wy tutaj się, nie wiem, moim zdaniem odrobinę poróżnicie, natomiast to nie będzie trwało długo, bo jeszcze do połowy września karty pokazują, że jesteście szczęśliwi, zadowoleni, ale może być taka sytuacja, że tu jakaś rozmowa konkretna będzie i zobaczymy dlaczego.
Bo wy nie chcecie jakiejś propozycji, bo ta osoba jest zbyt nerwowa, bo ona sobie coś rości, bo ona czegoś chce, ona postępuje nerwowo i tak dalej. Proponuje wam coś, a wy jakby odpowiadacie jakąś kontrą na tą propozycję. No i tu może być nawet takie temperowanie charakterów jest tutaj pokazane. Natomiast nie trwa to długo, słuchajcie, tak? To jest jakieś poróżnienie na początku miesiąca. Potem karty pokazują wiadomości, szczęście, zadowolenie. Może to jest potrzebne. A i tutaj ta osoba na pewno, te karty pokazują, jesteście w bardzo dużym kontakcie. Kusi was jak cholera. Ja mam wrażenie, że ta wasza osoba to tak jakby próbuje, tak jak dziecko, przekroczyć jakieś wasze granice. Dlatego wy ją próbujecie usadzić w jakimś miejscu. Może nie usadzić, to brzydko brzmi. Ale na przykład nie zgadzacie się na wszystko, czego ta osoba sobie życzy. Tego dotyczy ta rozmowa na początku miesiąca. Karty pokazują, że jest strasznie duże przyciąganie między ludźmi. Mimo tej rozmowy ktoś tutaj zadziała w waszym kierunku. Są dobre wiadomości, są spotkania i w ogóle pokazuje się piękne szczęście. Po porażce, po jakimś stresie, może wy sami nie wiecie po początku tego miesiąca, po tym tutaj jakimś zawirowaniu, co dalej będzie, ale jest szczęście pokazane, zadowolenie. Natomiast ktoś nie może zapomnieć tego, co się wydarzyło. Jest tutaj pokazana jakaś sytuacja. Kłamstwa przy domu, przy rodzinie? Nie wiem. Czy ktoś się nie przyznaje do tej znajomości? To może powodować jakieś zamieszanie w waszej głowie, wiecie? Końcówka miesiąca karty pokazują, że o ile w połowie jest wielkie szczęście, zadowolenie w ogóle z tej relacji, z tej znajomości, to karty pokazują, że jakby na koniec miesiąca tak wszystko spowolni, tak się zrobi spokojnie, nie będzie już tylu doznań. Może być to sytuacja, że to jest trójkąt na przykład też, tak, że ktoś tutaj kogoś gdzieś tam ma, jakąś, nie wiem, jest w jakiejś relacji, czy przy rodzinie i tak dalej. Wszystko spowolni tutaj na koniec miesiąca, natomiast wy będziecie bardzo zapatrzeni w tą osobę. No i nie mam nic więcej dla raka. Zobaczymy dom i rodzina. Ktoś wam będzie próbować pomóc, nieść jakiś ciężar. Jeżeli wychowujecie dzieci z jakąś osobą osobno, te karty pokazują, że może być tak, że kobieta obarczy jakimś ciężarem mężczyznę, dlatego że ona chce odpocząć. Natomiast te karty mówią o tym, że on przyjmie ten ciężar na siebie, tak? I on tu jest w kwestii pomagania. Jeżeli chowacie dzieci osobno, to te karty pokazują, że Mężczyzna przejmie jakby tutaj ten ciężar na siebie. Tylko kobieta będzie dosyć zdecydowana. Ona po prostu się odwróci i powie, słuchaj, no teraz twoja kolej, ty zrób coś z tym. Ale mężczyzna tu się nie zawaha i on jest bardzo pomocny. Co tu jeszcze? Może być w ogóle taka sytuacja, że jeżeli jesteście w relacji, <clears throat> to też karty mówią o tym, relacja, rodzina jak najbardziej, to też kobieta jakby mężczyzna przejmuje dużo obowiązków, może mu być w ogóle bardzo ciężko. Jeżeli jesteście w relacji, może być taka sytuacja, że mężczyźnie w tym miesiącu będzie ciężko. I jeżeli jesteście kobietą, może trzeba by było zwrócić uwagę na to, że on jest za bardzo obarczony tutaj, tak? Jaki rezultat tego miesiąca dla raka? Jest bardzo duże zadowolenie. Jest czekanie jeszcze, po tym wrześniu będziecie czekać na jakieś decyzje, moim zdaniem. O. Będziecie czekać na czyjąś decyzję. Jeżeli jesteście w jakiejś relacji, na przykład trójkąta, to rezultatem tego września będzie to, że ktoś podejmuje jakieś na przykład decyzje i idzie ta osoba w waszym kierunku. Wy na tą osobę na przykład czekacie. Jaki rezultat dla was? Też pokazujecie się w karcie osoby wygranej, tak? Jeżeli chodzi o wrzesień, te karty mówią, ok, jeszcze poczekam tylko chwilę na coś i będę już spełniony, czy spełniona, czy zadowolony. Taki rezultat. <clears throat> Jaka wasza rola? Super karty. Te karty mówią o tym, żeby kierować się swoim interesem w życiu, bo wy jesteście osobą, która... Jeżeli będziesz postępować po swojemu, masz jakieś doświadczenie w jakiejś branży, w jakichś interesach, doświadczenie w pracy lub doświadczenie życiowe, że jesteś na przykład odpowiedzialny całkowicie za swoje życie, za innych życie, lub to ty jesteś tą osobą, która trzyma ten ster bardzo poważnie. Jaka wasza rola? Miejcie siłę i odwagę, bo to, co robicie, jest bardzo dobre w waszym życiu. Ja nie widzę tutaj, żebyście wy byli, wiecie, jakąś osobą, która, o Jezu, 50 razy się zastanawia nad czymś. Bardzo dobrej, konkretnej jesteście energii. Rób to, co uważasz za słuszne i po swojemu, a nawet jeżeli będzie źle, to sytuacja bardzo szybko się odmieni. Tak? Czyli te karty mówią, postaw siebie na pierwszym miejscu. Jeżeli uważasz, że trzeba zrobić to w ten sposób, a nie w inny, to zrób to tak, jak uważasz. A te karty pokazują, w ogóle tu się pokazuje, wiecie, finansowa pomyślność, w ogóle wielka pomyślność w życiu, jeżeli będziecie postępowali po swojemu. Jaka wasza rola? Na co szanse?
Na intymności, na namiętności, na wyjście z jakiegoś błędnego koła, na zrozumienie sytuacji. Na to macie szansę. Może na zrozumienie, że tego, że robicie komuś przykrość jakimś swoim zachowaniem. Natomiast na to macie szansę, na zrozumienie jakiejś sytuacji, na namiętność, na, kurczę, nie wiem, jakieś fajnie przeżyte chwile, przede wszystkim na wyjście z jakiejś blokady. Że na przykład na jakiś temat byliście trochę zablokowani, nie wiedzieliście, co powiedzieć, co pomyśleć, jak postąpić. Te karty pokazują, że kierujecie się jakby swoim doświadczeniem też życiowym, ale możecie, na co macie szansę, na zrozumienie jakiejś sytuacji, tego, że komuś gdzieś może być przykro z powodu tego, co wy robicie. Tylko że te karty pokazują, że to jest szansa na zrozumienie, co się dzieje tak jakby wokół was. Mamy kartę wyrocznie dla raka, czarodziej świadomości, moi mili. Twoja dusza wie najlepiej. Obserwuj spokojnie. Uważność polega na byciu spostrzegawczym i zachowywaniu neutralności wobec tego, co dzieje się wokół ciebie. To również dotyczy tego, co dzieje się w twojej głowie. Jeżeli toczysz walkę wewnętrzną, zajęcie pozycji obserwatora daje ci nową, silną perspektywę, która pozwala zneutralizować wszelki dyskomfort i nadmierne emocje. Teraz masz możliwość zobaczyć wszystko jasno i wyraźnie, ponieważ nie jesteś obciążony stronniczą opinią ani pragnieniem. Żeby spojrzeć na świat z dystansem, musisz przyjąć założenie, że nie będziesz brał do siebie tego, co cię spotyka. Ludzie przychodzą i odchodzą, doświadczenia ewoluują i nieustannie i wszystko wokół ciebie zmienia się. Nawet jeśli bardzo chcesz utrzymać status quo, czarodziej świadomości prosi cię, żebyś porzucił swoją potrzebę definiowania lub ograniczania tego, co teraz doświadczasz. Wszystko jest dobrze. Niech sprawy toczą się swoim rytmem, a ty obserwuj, jak w twoim życiu pojawiają się cuda bez twojego bezpośredniego udziału. Tyle dla raka. Wszystkiego dobrego, pozdrawiam. Do usłyszenia.